Cudownego dnia, moi drodzy. Dzisiaj mamy pełnię. Wchodzimy w pełnię. O pełni napisałam, możecie znaleźć na moim Facebooku. Mój nowy Facebook, Aniela Ben Taleb. Zapraszam Was serdecznie. W oddali możecie słyszeć pochrapywanie mojego cudownego psa. A co dzisiaj nam mówi energia? Ostatnie nasze rozmowy, tak jak właśnie energia, bardzo dużo rozmawiamy o aniołach, o manifestacji, o cudach, o zdrowieniu. I dzisiaj energia nam właśnie o tym przypomina. Dzisiaj to, co do mnie przypłynęło z samego rana, to to, że mamy właśnie bardzo silną, potężną ochronę aniołów, archaniołów, poprzez takie właśnie potrzeby naszego serca, naszej intuicji, możemy się bardzo mocno zwracać właśnie o pomoc. Dzisiaj energia mówi nam o odwadze też, o miłości. Jest takim naszym wewnętrznym właśnie mentorem. Pamiętajmy, że mamy codziennie potencjał i otwieramy ten potencjał. I kiedy patrzymy bardziej pozytywnie na nasze życie, to zajmujemy się tym. Pamiętajmy, że też dzisiaj, że lęk o własne życie, czy w ogóle lęk osłabia nas, osłabia naszą moc, bo tak naprawdę możemy wie- wiele. Dzisiaj energia mówi nam o aniołach, przypomina nam to, że są to takie wspaniałe właśnie istoty, które są i zawsze będą. Dzisiaj pomyślmy właśnie o swojej duszy, o tym, jakie wybrać najlepsze drogi. Jest piękna energia i w tej energii mnóstwo jest właśnie takich możliwości, ja to nazywam manifestacji, żeby własną, własną intencję nasycać i żeby usuwać blokady, przeszkody. Dlatego dzisiaj Wam to życzę z całego serca, żeby właśnie odpoczywać, regenerować się, ale wysyłać też Wasze intencje prosto do źródła, żeby dać sobie taki czas na wzmocnienie, na uzdrowienie, na takie wzmocnienie własnej mocy. Oczywiście zamawiajcie, co nadchodzi do Twojego życia. Na moim Facebooku znajdziecie post konkursowy. Zapraszam serdecznie. Zapraszam do kontaktu. Transmisje będą wkrótce. Pozdrawiam.